Witamy Państwa w kolejnym odcinku Treningu dla Każdego.
Kończymy z sezonem biegowym, ale nie kończymy z bieganiem i wszelką aktywnością.
Jak widać, jesteśmy nad Maltą i nad tą Maltę jeszcze dzisiaj będziemy wracać. A co w tym wydaniu? Przegląd sportowy, bieg w Luboniu z okazji Dnia Niepodległości oraz Salezjanie znów na podium w cyklu Biegaj z Chevrolet Sport.
Doktor Maciej Nowak odpowie nam na pytania, czym jest jesienna depresja i czy należy jej się bać oraz co to takiego roztrenowanie. A Jacek Hejna z kliniki Reha Sport opowie nam o najczęstszych kontuzjach, czyli o tajemnicy ścięgna Achillesa.
A potem już wchodzimy do klubu Nautilus, gdzie będziemy rozmawiać z twórcą treningu negatywnego oraz sprzętu X-Force, a także z instruktorką fitness, która będzie nam mówić o tym, że w ciąży nie należy rezygnować z aktywności. Zapraszamy. Święto Niepodległości to okazja do zadumy. Można jednak ten dzień spędzić również na sportowo. Biegi z okazji 11 listopada już w całej Polsce wpisały się w harmonogram imprez sportowych. Drugi taki bieg miał miejsce także w Luboniu i już przeszedł do historii. Na starcie stanęły 152 panie i 476 panów. To aż o 302 uczestników więcej niż rok temu.
Jest to połączenie dwóch rzeczy: sport i tradycję, pamięć, honor naszej ojczyzny. 11 listopada, świetna data. Biegnie w tym biegu ponad 700 biegaczy. W zeszłym roku było ich niespełna 300, także frekwencja nam dopisała 100% więcej nawet. Biegniemy po to, żeby uczcić, żeby się spotkać i pomyśleć sobie, że w takim dniu możemy też razem wszyscy jako Polacy biegać i świętować.
Najszybszym biegaczem był Piotr Dziuba, który 10-kilometrową trasę pokonał w czasie 32 minut i 45 sekund. Jak to się robi, żeby zwyciężać, pokonywać 10 kilometrów o tak dobrym czasie?
No przede wszystkim treningi, codzienne treningi, czasem i dwa razy dziennie. No wiadomo, są też i wyrzeczenia, nie? W takim sporcie, bo to ja też mam taką pracę, gdzie muszę iść na 8 godzin do pracy. Nie jestem tam nauczycielem, mam pracę fizyczną, ale jakoś to godzę z rodziną, z pracą.
W biegu wziął udział także Przemek Walewski.
Niektórzy maszerują w pochodach, biegacze wolą to uczcić w sposób sportowy, biegiem. Bardzo fajna impreza, świetna pogoda i mam nadzieję, że za rok się spotkamy na pewno już o wiele większym gronie.
Bieg w Luboniu był świetną okazją do przepytania uczestników o koniec sezonu.
Czy koniec sezonu oznacza dla Pani teraz siedzenie w domu, oglądanie seriali, czy zamian?
Nie, nie, absolutnie biegać będę, trenować, tylko po prostu następne zawody dopiero od wiosny.
Co Pan robi, jak już sezon się zakończy? Czy jest to wyciszenie, czy jednak są...
Biegam dalej. Przygotowuję się do nowego sezonu. Do maratonu w przyszłym roku do Berlina.
I proszę mi powiedzieć, czym dla Pana jest roztrenowanie?
Roztrenowanie jest tęsknotą za startami.
Troszeczkę może mniej biegania, ale nie zrezygnowanie z biegania, przejście troszeczkę na inną formę ruchu, może jakaś tam bieżnia, czy więcej takich ćwiczeń siłowych, no ale takiego typowego roztrenowania nie ma, no bo cały rok pracujemy.
Jest to tak zwany aktywny odpoczynek i wszystkim, nawet amatorom, zalecałbym właśnie nie odstawiać butów, ale na przykład pograć sobie zespołowe gry sportowe, pójść sobie na basen, pojeździć rowerem po lesie, czyli odpoczywać aktywnie, żeby się nie zakurzyć.
Już za rok odbędzie się kolejna edycja biegu.
Zespół Szkół Salezjańskich w Poznaniu.
1387 punktów. Tyle zespół szkół salezjańskich zgromadził od początku tegorocznego rankingu szkół w cyklu Biegaj z Chevrolet Szpot, który odbywał się tradycyjnie już nad Maltą od stycznia do września. To właśnie ta liczba punktów pozwoliła Salezjanom już zresztą po raz czwarty stanąć na najwyższym miejscu podium. Uroczyste podsumowanie odbyło się w Zespole Szkół Salezjańskich na osiedlu Bohaterów II Wojny Światowej w środę 14 listopada. Zwycięzcy zdradzili nam klucz do sukcesu.
Dużo pracy, dużo nakłaniania, namawiania, no i mamy swoje specjalne sposoby, żeby po prostu tę naszą młodzież zmobilizować. A to jest na pewno ocena z wychowania fizycznego. Kto chodzi na szpota, przebiegnie z szpota wokół Malty, ma po prostu za każdą obecność odpowiednio dobrą ocenę.
W szóstej edycji wzięło udział ponad 4000 uczestników z 67 szkół. Rozegranych zostało 56 biegów. Uczestnicy spotykali się w każdą ostatnią sobotę miesiąca i musieli przemierzyć jedno okrążenie wokół Malty. Wszystko, aby zdobyć jak najwięcej punktów w rankingu.
My zakładamy, że poprzez to, że nasze biegi, jest ich już za nami 56, to jest naprawdę taka przygoda na dłużej. My chcemy, żeby rzeczywiście spotykać się co miesiąc, a nie raz w roku, żeby te biegi były dobrym treningiem w grupie, w dużej grupie, gdzie się rzeczywiście rywalizuje, bo tak naprawdę każdy półmaratończyk i maratończyk rywalizuje w pewnym momencie też sam ze sobą. Ale przyjemnie się biega w grupie, w związku z tym zakładamy, że te nasze biegi będą bardzo fajnym treningiem dla tych, którzy chcą w przyszłości biegać również maratony.
Salezjanie za pierwsze miejsce otrzymali 3000 zł na zakup sprzętu sportowego. Miejsce drugie zajęło gimnazjum nr 24, a trzecie szkoła podstawowa nr 4. Kolejny cykl Biegaj z Chevrolet Szpot rozpocznie się 26 stycznia.
Dr Maciej Nowak, znany i ceniony specjalista medycyny sportowej i ekspert od ciężkich kontuzji i wad postawy, lekarz naszej kadry narodowej w piłce ręcznej. Opiekuje się wieloma znanymi sportowcami. Nam mówił, jak pokonać jesienną depresję i nie rezygnować z ćwiczeń oraz czym jest pojęcie roztrenowanie.
Panie doktorze, okres jesienno-zimowy wszystkim kojarzy się ze słowem depresja. Czy ta depresja jest nieunikniona?
Na tak postawione pytanie należy odpowiedzieć przewrotnie. No to co robią Skandynawowie? Biegają na nartach, grają w hokeja i zażywają, że tak powiem, znacząco większego wysiłku niż latem. Bo może latem oni mają depresję, że mają gorąco, że się pocą. To nie tak. Myślę, że depresja jest pojęciem medycznym sensu stricto, a nie pojęciem uznaniowym. Nie ma powodów, żeby popadać w depresję tylko dlatego, że mamy listopad. Oczywiście względy emocjonalne, nostalgia, niechęć do aktywności ruchowej może być tylko usprawiedliwieniem. Jeśli chodzi o czynniki medyczne, no to oczywiście spada nam, że tak powiem, fotosynteza, którą <laughs> widzimy na co dzień. Jest mniej światła, jest mniej aktywnej witaminy D3, która w sposób absolutny wpływa na jakość funkcjonowania przyczepów, więzadeł, bo jest to jednak prekursor zdolności wchłaniania wapnia w ustroju. I pod tym względem możemy czuć się mniej komfortowo. W sporcie obserwujemy bardzo znaczące spadki poziomu witaminy D3 w okresie jesienno-zimowym. Stąd aktywność ruchowa, czyli kompresja narządu ruchu, będzie powodowała, że nasze ukrwienie i nasza zdolność do wchłaniania wapnia z diety będzie może relatywnie mniejsza, ale też będzie dostatecznie duża.
Jednak jeden znajduje wymówkę, że jest ciemno, drugi, że jest zimno i najlepiej zostać w domu. Czy zostawanie w domu, ponieważ na dworze temperatura spadła poniżej zera, rzeczywiście chroni nas, nasz układ odpornościowy przed jakimiś nieprzyjemnościami?
Odporność naszą budujemy w takich mikrocyklach. To jest mniej więcej tak jak szczepionka, czyli muszą być bodźce podprogowe, które dają nam większą zdolność do pokonywania przeszkód. Typowym przykładem jest przecież budowanie wydolności sportowej. Jeżeli od razu pobiegniemy, to nie damy rady, ale jeśli będziemy zwiększać nasze obciążenia i tak samo to damy radę. Tak samo jest z odpornością. Oczywiście, że możemy to wytłumaczyć, bo jest krótszy dzień. Wracamy do domu po pracy, jest ciemno, ta motywacja do bycia na zewnątrz jest mniejsza. Spędzamy więcej czasu w domu. No jak się przebierzemy, ubierzemy się w ciepłe rzeczy, to nie mamy takiej może wewnętrznej motywacji, żeby wyjść na dwór i ruszyć się. Korzystamy wtedy z różnych miejsc, tak jak centra sportowe, w których rzeczywiście mamy światło dzienne, mamy światło jasne i tutaj nie ma absolutnie żadnej przeszkody, żeby wyjść. Nawet takie odreagowanie będzie tym działaniem bodźcowym, stymulacyjnym przeciw tej ewentualnej depresji, która nas może spotkać. A -1, -2 Miałem przyjemność właśnie wrócić od naszych przyjaciół, gdzie w Moskwie jest minus 5 stopni w tej chwili i widziałem biegaczy biegnących w czapeczkach, w opaskach. To nie, to wiemy, że ta temperatura nie jest absolutnie. Widzimy biegaczy na nartach, którzy biegają w temperaturze minus 10, czy sami jeździmy na narty zimą, jak jest minus 15 i nikomu to nie przeszkadza. Ta temperatura absolutnie nie jest temperaturą szkodzącą naszemu ustrojowi. Mamy doskonałe możliwości odzieży w tej chwili, kremów ochronnych i tak dalej. A ta temperatura absolutnie nie jest, że tak powiem, żadną przeszkodą do aktywności ruchowej na zewnątrz.
Wśród sportowców, zwłaszcza biegaczy amatorów, pokutuje wiele stereotypów. Magiczne słowo roztrenowanie dla większości jest taką przykrywką usprawiedliwiającą nieróbstwo. Czym rzeczywiście jest roztrenowanie? Czy powinno być nic nie robieniem?
Nie chciałbym na naszych partnerów, kolegów, biegaczy, sportowców, amatorów wpływać w ten sposób, że jest to lenistwo, nieróbstwo, bo popadną nam w depresję jesienno-zimową właśnie i będziemy mieli z nimi problem medyczny. Roztrenowanie polega na tym, że osiągając pewien pułap wysiłku sportowego, powinniśmy go podtrzymywać. Jeżeli rozumiemy, że bieganie czy jazda na rowerze, pływanie przed okresem startowym było 3-4 razy w tygodniu, to roztrenowanie, jeśli zrozumiemy, że to jest 2 razy w tygodniu, to tak możemy to zaakceptować. Czyli podtrzymanie tej naszej wytworzonej, wytrenowanej zdolności startowej, rozumiane jako roztrenowanie, to jest ok. Natomiast roztrenowanie, że wracamy do domu, jak niedźwiedź zimą czy borsuk przybieramy na wadze i potem ją zrzucamy, jest niszczeniem własnego organizmu i potencjału wysiłkowego, który mieliśmy.
Biegasz i zdarzają Ci się kontuzje ścięgna Achillesa? Nie jesteś sam. Klinika Reha Sport tuż przed poznańskim maratonem badała pod tym kątem sportowców. Co się okazało? Na to i inne pytania odpowiadał fizjoterapeuta oraz trener przygotowania motorycznego i funkcjonalnego Rafał Hejna.
Biegacze najczęściej narzekają na kontuzję achillesów. Czy rzeczywiście achillesy najbardziej trapią biegaczy?
No, w dzisiejszym dniu zdążyliśmy już przebadać prawie 200 osób i 60% tych osób ma jakiś problem z Achillesem, a mimo to startują w jutrzejszych zawodach. Także skala problemu, uważam, jest dość duża i naszym celem jest zbadać jak najwięcej Achillesów, żeby to były wiarygodne badania i na podstawie tego będziemy planowali stworzenie treningów profilaktycznych, które w formie filmów umieścimy na naszej stronie internetowej w grudniu, także każdy będzie mógł odpowiedzieć sobie na pytanie, jeżeli jest tak, tak, to czy powinienem sobie ćwiczyć sam, czy może powinienem skorzystać już z profesjonalnej pomocy lekarza, żeby nie przeoczyć etapu, w którym może dojść do zerwania ścięgna Achillesa.
Czy na tym etapie już można powiedzieć, że istnieje jakaś profilaktyka zapobiegająca kontuzjom?
No w chwili obecnej wygląda to raczej tak, że te wszystkie programy treningowe, które obecnie istnieją, one bardzo dobrze przygotowują wydolnościowo osoby, ale to jest tak, że dużo gorzej przygotowują pod kątem wzmocnienia struktury, dlatego że wzmocnienie struktury to jest czas i to trwa od pół roku do roku, dlatego w chwili obecnej wygląda na to po tych naszych badaniach, że jednak ta kwestia gdzieś umyka, czyli te osoby są przygotowane wydolnościowo do przebiegnięcia danego dystansu, natomiast niekoniecznie pod kątem struktury i wytrzymałości tkanek naszego ciała.
Czy można powiedzieć w dużym uproszczeniu, biegacze długodystansowi idą troszeczkę, biegną na skróty i poświęcają mało chociażby na siłę biegową?
Uważam, że tak. Uważam, że po tych wstępnych badaniach, które do tej pory zebraliśmy, wychodzi na to, że no, fascynujemy się bieganiem, ale tak jak w obecnych czasach wszystko staramy się zrobić na skróty, tak samo i ta rzecz podlega pójściu na skróty, a to się źle kończy.
Nie jeden zapyta, w jakich butach biegać, a może biegać boso. Jest taki modny trend biegania boso.
Trzeba pamiętać, że nawet jeżeli ktoś się decyduje na bieganie boso, to musi mieć odpowiedni czas adaptacji do tego. Także każde, czy w normalnych butach, czy nie, jeżeli ktoś biega właściwie, jest dobrze przygotowany, to buty myślę, że krzywdy mu nie zrobią, natomiast mogą mu pomóc w komforcie.
Prezes firmy X-Force i wynalazca urządzeń tej marki oraz ambasador treningu negatywnego, Mats Thulin. Spotkaliśmy się z nim w klubie Fitness Nautilus, gdzie rozmawialiśmy o innowacyjności sprzętu X-Force, a także o pozycji polskiego fitnessu.
Nautilus Training Center is the first club in Poland with an X-Force program.
Klub Fitness Nautilus jest pierwszym klubem w Polsce, który pracuje na programie X-Force.
It is a new idea in Poland.
To jest nowa idea w Polsce.
It is a new idea. I mean, it's a Swedish invention, and we are now starting to sell all over Europe, and in Poland, this club is the number one, yes.
Ale to jest szwedzki pomysł i chcemy go rozpowszechnić w całej Europie, a w Polsce w tym klubie to się rzeczywiście zaczęło.
Yeah, number one. And in Europe, it is how many clubs?
Jak dużo klubów pracuje w całej Europie na sprzęcie X-Force?
At the time, I believe there's about 15 clubs in the rest of Europe, and the number is increasing.
W tej chwili to jest około 15 klubów w innych krajach Europy i to jest zadowalająca liczba.
This X-Force training program, I don't know, it is good for runners, for example.
Dla kogo program treningowy X-Force jest adresowany, czy na przykład dla biegaczy?
It's not with the X-Force, it's not specifically tried with runners, but my experience from marathon runners and long, long runners from over the years is that if they do strength training, they have a clear picture that they can keep themselves in better shape and they are not injured as often as normal.
Program X-Force nie jest specjalnie przygotowany dla biegaczy, ale moje doświadczenie pokazuje, że maratończycy i długodystansowcy wspomagają się o ten trening także. Mają oni jasny obraz, że taki trening pozwala w świetny sposób kształtować sylwetkę i nie muszą ćwiczyć tak często jak zwykle. Daje szybsze efekty w różnych opcjach programowych, ale nie jestem pewien, czy w przypadku treningów biegowych się to sprawdza.
If the strength training has any kind of effect on the time when they're running, I'm not certain. That's not my field. And
To jest tak zwany trening negatywny, tak?
It is negative training, yeah?
yeah, I mean, Training, all it does is that it's actually decreasing the number of times that you are doing your workouts, which means for a runner, he can perform and practice more on the running, and he can spend less time on the strength training, and hopefully that will help him to become a better runner.
Tak, negatywny trening zmniejsza ilość poszczególnych sesji, co oznacza, że biegacze mogą ćwiczyć więcej na zewnątrz. Ten trening powoduje, że wzmacnianie na siłowni staje się krótsze, co pomaga osiągnąć lepsze wyniki.
What do you think about fitness club and fitness idea in Poland?
Co myślisz o fitness klubach i idei fitness w Polsce?
I mean, I was the one who started this club here in
Yeah.
W Poznaniu otworzyłem ten klub 15 lat temu, w sumie jest ich 15, liczba jest zadowalająca.
Poznan 15 years ago, and now today, in those days, I think there were 2 clubs in Poznan. Today you have 15 clubs, and the number is increasing, which means that the total percentage of the population in Poland that are getting active is increasing, which is positive.
Zauważyłem, że ludzie w Polsce stają się coraz bardziej aktywni i to oczywiście jest pozytywne.
Yeah, it is in which different in Europe, for example, in Sweden, between Poland fitness programs.
A powiedz mi, jakie są różnice pomiędzy Polską a innymi państwami w Europie? Porównajmy programy fitness na przykład do Szwecji.
I would say that the fitness programs are about the same, but I think the percentage of the people is different.
Programy fitness są takie same, ale liczba aktywnych osób jest różna.
I know that Spain is probably the top country in Europe.
W Hiszpanii jest najwięcej aktywnych osób, następnie Holandia, Wielka Brytania, później Szwecja.
And then I also know that Holland and UK and Germany are very strong. Even Sweden is top of the line somewhere. France is quite low for whatever reason, I don't know. I don't know the percentage in Poland. It's probably a little bit below 10% of active people, which maybe 4 or 5% is doing fitness training in gym facilities.
Nie wiem, ile dokładnie jest w Polsce, ale około 10%, w tym 4-5% osób, które chodzą na fitness i siłownię.
A teraz coś dla ciężarnych. Odpowiadamy na pytanie, czy kobiety w ciąży powinny ćwiczyć, jak powinny to robić i czy aktywność wpływa na poród i macierzyństwo.
Dzisiejszym naszym tematem jest jestem w ciąży, ale nie muszę rezygnować z aktywności i powiedzmy w takim razie, czy to stwierdzenie jest rzeczywiście prawdziwe, czy rzeczywiście nie musimy rezygnować z aktywności w tej ciąży?
Jak najbardziej generalnie ciąża nie jest żadnym przeciwwskazaniem, nie jest chorobą. Jak najbardziej powinniśmy kontynuować ćwiczenia, natomiast są jakieś tam obostrzenia, na które powinniśmy zwracać uwagę. Jeżeli uprawialiśmy sport, ćwiczyliśmy regularnie, to jak najbardziej to kontynuować, jednak ograniczając troszeczkę i wysiłek, i obciążenia, z którymi pracujemy.
Tak naprawdę, które kobiety ciężarne nie powinny ćwiczyć? Jakie są przeciwwskazania? Bo często właśnie mówi się o tym, że jeżeli nie ma żadnych dolegliwości, ale jakie dolegliwości? Bo jest to dla nas taki nowy stan i nie zawsze rozpoznajemy te dolegliwości. To może wymieńmy kilka.
Na pewno jakieś zagrożone ciąże, patologia ciąży, na pewno są wtedy bardzo duże ograniczenia. Natomiast przy każdym ćwiczeniu też musimy się czuć komfortowo, czyli jeżeli czujemy jakikolwiek dyskomfort, jakikolwiek ból w brzuchu, czy ogólnie nie czujemy się z ćwiczeniem dobrze, natychmiast powinniśmy przestać. Też musimy zwracać uwagę na to, na nasze ciało, to znaczy słuchać własnego ciała i to jest nasza intuicja i to, co mówi nasze ciało, to jest najlepszą wskazówką. Jeżeli lekarz nie widzi przeciwwskazań, to myślę, że tutaj nie ma problemu. Oczywiście są to ćwiczenia też dobrane dla kobiet w ciąży. Powinniśmy zawsze z instruktorem porozmawiać przed zajęciami, czy jeżeli mamy sesję face to face, czyli sesję z trenerem personalnym, to jak najbardziej on powinien być przygotowany do tego, żeby móc nas poprowadzić. Jeżeli występują jakieś krwawienia z dróg rodnych, to oczywiście też jest to przeciwwskazanie, żeby kontynuować ćwiczenia.
To powiedzmy w takim razie, co można robić, a czego nie można podczas tej aktywności, czyli w jaki sposób kobiety ciężarne powinny ćwiczyć, a na co uważać.
Na pewno to zależy indywidualnie od kobiety, natomiast ogólnikowo rzecz biorąc, to na pewno wszelkie sporty, które wymagają naszej bardzo dużej wytrzymałości, podnoszenia jakichś większych ciężarów, również sporty niebezpieczne, kontaktowe, nawet koszykówka czy siatkówka, gdzie gdzieś tam możemy narazić siebie na jakiś uraz brzucha czy upadek, jazda konna, snowboard, narty. Na pewno nie chodzimy na zajęcia bardzo intensywne, z dużym impaktem, czyli nie skaczemy za dużo. Są to raczej zajęcia polegające na oddechu, żeby mieć świadomość właśnie tego prawidłowego oddychania, które nam później będzie też bardzo pomocne przy porodzie.
Powiedzmy w takim razie o tym, dlaczego powinnyśmy ćwiczyć. Powiedzmy o tym, że ważne jest wzmacnianie mięśnia Kegla, wzmacnianie mięśni miednicy czy mięśni nóg, właśnie po to, żeby łatwiej urodzić później.
Mięśnie dna miednicy w ciąży są bardzo ważne. Utrzymują od spodu całą naszą macicę, tak więc bardzo ważne jest, żeby je wzmacniać, zwłaszcza dlatego, że też łatwiej nam będzie wrócić do formy po porodzie. Bardzo ważne też jest wzmacnianie nóg, wszelkie później podnoszenia, które będziemy robić, podnoszenie dziecka, nie powinniśmy wykonywać za pomocą zgiętych pleców, tylko właśnie za pomocą wzmacniania nóg. Ramiona, które powinniśmy wzmacniać tak naprawdę no tutaj do podnoszenia dziecka na pewno długotrwałe trzymanie na ręku, gdzieś tam te ramiona nadwyręża. Tak więc będziemy przygotowane trochę lepiej na to, żeby opiekować się naszym dzieckiem po porodzie. Oczywiście wszelkie ćwiczenia też pomagają nam w czasie porodu. Jesteśmy bardziej troszeczkę wytrzymałe, mamy lepszą kondycję, jest nam łatwiej przejść, mniej się męczymy. Oczywiście jest to względne pojęcie, bo poród każdy jest inny, tak więc niektórym to pomoże. Na pewno nie zaszkodzi. Niektóre dziewczyny na pewno będą czuć ogromną jakby wsparcie ze strony swojego ciała. Tak więc polecamy ćwiczenia, dlatego że jest to również komfort dla kobiety, lepsze samopoczucie i lepsza kondycja.
Okazuje się, że na dworze już jest zimno, mgliście, szaro i buro, nie chce się zawsze wychodzić, ale są takie rozwiązania, które ty dzisiaj masz na głowie, tak?
Tak, wcześniej zapadają ciemności, ale nie ma co się bać, trzeba wychodzić na dwór. Gdy jest już ciemno, wystarczy zapalić czołówkę i wyruszyć na wieczorny trening.
No to ty idź, pobiegaj, a ja idę do domu, spokojnie poćwiczyć sobie na piłeczce. Do zobaczenia w następnym odcinku i do zobaczenia przy następnym treningu.
I najważniejsze, żeby się ruszać.